Rynek domów opieki w Polsce, domów pomocy społecznej, zakładów opiekuńczo-leczniczych jest szalenie zinstytucjonalizowany. Często nie cieszy się zbyt dobrą opinią, co może być między innymi związane z tym, że inwestorzy po poniesieniu ogromnych nakładów na infrastrukturę zapominają o wydatkach i kosztach związanych z prawidłowo poprowadzoną częścią operacyjną. Typowy dom opieki to miejsce, w którym zwykle nie wybiera się pokoju. Można być zmuszonym do towarzystwa niekoniecznie sympatycznego sąsiada. Podlega się rygorowi rutyny dnia codziennego i często bardzo intensywnemu nadzorowi, bezpośredniemu nadzorowi personelu. Osoby niekwalifikujące się do zakładów opiekuńczo-leczniczych albo do domów pomocy społecznej lub też takie osoby, które po prostu nie chcą skorzystać z instytucjonalnej opieki tego typu miejsc, zwykle nie znajdowały dla siebie właściwego rozwiązania. Mimo tego, że stale lub okresowo potrzebowały pomocy opieki osób trzecich lub też opieki medycznej, mogły w zasadzie wyłącznie korzystać z tej opieki w domu. Idea apartamentów senioralnych, mieszkań senioralnych polega na zorganizowaniu bezpiecznej infrastruktury oraz zespołu dbającego o wszelkie potrzeby pacjenta, mieszkańca, wtedy, kiedy on tego potrzebuje, bez narzucania konkretnego rytmu dnia. Usługa assisted living jest bardzo popularna w krajach Europy Zachodniej i w Stanach Zjednoczonych, skąd się wywodzi. Powstała tam niejako w odpowiedzi na coraz bardziej zinstytucjonalizowany rynek domów opieki, w których rygory organizacyjne, narzucony rytm dnia czy zbyt intensywny wręcz nadzór personelu przestały odpowiadać bardzo dużej grupie potencjalnych beneficjentów. Idea assisted living jest dobrym rozwiązaniem, gwarantującym jak najdłuższe utrzymanie samodzielności i poczucia niezależności mieszkańca. Przy zachowaniu jego bezpieczeństwa dzięki personelowi dostępnemu na życzenie oraz systemom, które ten personel mogą wezwać. Wyzwania demograficzne, przed jakimi stoimy, są ogromne. Starzejące się społeczeństwo to coraz większe wymogi związane z opieką, z zapewnieniem właściwych mieszkań dla tych osób. Projekt, który realizujemy, wydaje się odpowiadać na to zapotrzebowanie.